Cześć! Zanim pójdziemy na trening i pogadamy o jakże ciekawym temacie inwestycji, musimy jeszcze zahaczyć o wczorajszy temat, ponieważ zapomniałem o bardzo ważnej różnicy, a w zasadzie przewadze samozatrudnienia nad... E, nic nie jedzie, nic nie jedzie. E, samozatrudnienia nad e, umową o pracę. Otóż jeśli już założysz firmę i wykonujesz swoje usługi, to nagle tutaj otwiera się taka klapka i zastanawiasz się, co ty jeszcze mógłbyś robić. A może drożej, a może komuś innemu, a może eksportować za granicę, a może robić to jeszcze z kimś i tak dalej, i tak dalej. Tam się odpala nam wtedy bardzo dużo um, możliwości w głowie. No i później da się je spieniężyć, nie? Więc w moim przypadku to było akurat szkolenia i generalnie branża edukacji. Także myślę, że warto co najmniej rozważyć samozatrudnienie. A teraz na trening. A po treningu temat inwestycji. Jak mówi stare chińskie przysłowie, grosz do grosza, a będzie kokosza. Nie, nie, to nie tak. Od... A, wiem już. Odkładaj dziesięć procent swojej pensji. W wielu poradnikach finansowych, biznesowych, bardziej finansowych, e, można przeczytać właśnie taką zasadę, żeby odkładać dziesięć procent swojej pensji po to, żeby ją oszczędzać, między innymi na emeryturę, ale nie tylko, generalnie na inwestycje. No i pytanie, czy to wystarczająco, czy to coś da? Ciężko powiedzieć, nie? Trzeba byłoby to policzyć. Także myślę, że dzisiaj po prostu siądziemy sobie do Excela i policzymy. Ale zanim siądziemy do Excela i policzymy, o, momencik, muszę sobie jakoś przestawić to o, do drugiej ręki. Ok, kiedyś się nauczę, żeby było to płynnie. Ale co chciałem powiedzieć? Aha, że mamy jakby dwie strategie inwestowania. Jedną taką aktywną, agresywną. A, jeszcze teraz telefon. Mamy dwie strategie inwestowania. Taką agresywną, aktywną, gdzie musimy wykonywać dość dużo operacji. A, mucha wpadła mi do oka. No nie nagram dzisiaj tego dla Ciebie. E, taką agresywną, gdzie właśnie spędzamy dużo czasu i musimy analizować, znać się i tak dalej. Oraz taką pasywną, gdzie stopa zwrotu jest niższa, ale my tak naprawdę nie musimy za dużo wiedzieć i wcale nie potrzeba tak dużo wiedzy, żeby zacząć. Pytanie tylko, czy to się opłaca i która się opłaca, jakie są plusy, jakie są minusy. Więc na temat agresywnej to wiem tylko tyle, że można dużo zyskać i dużo stracić. E, tak jak kolega, o którym tutaj opowiadałem, no on zyskał, pomnożył chyba dziesięć czy nawet piętnaście razy swój kapitał w rok, czyli bardzo szybko. No ale też w miesiąc czy w dwa miesiące wszystko stracił. Wszystko to, co zarobił plus kapitał początkowy, tam połowę kapitału początkowego utopił właśnie przez chciwość. Także no ja się na niej nie znam, ona też do mnie nie przemawia. Jakby ja robię inne rzeczy, mam, mam w planie robić inne rzeczy, nie, niż takie inwestowanie, niż taki trading. Natomiast taka pasywna wydaje się być ciekawa. No ale co? Siadamy do Excela i liczymy.
No dobra, to stwórzmy teraz sami nasze wyliczenia. E, Ja pozwoliłem sobie tutaj poza kamerą dać nagłówki, po prostu żeby poszło to sprawniej, zrobić lata tyle, ile będziemy oszczędzać. Zaznaczyłem sobie tutaj dwadzieścia sześć lat, no bo ja założyłem, że w sześć-, w wieku sześćdziesięciu lat, nie, jestem za równouprawnieniem, też będę mógł przejść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat i jakby to wyglądało, e, w moim przypadku. No ale na razie przejdźmy przez taki, powiedzmy, klasyczny przypadek, czyli jakaś tam średnia krajowa, zaczynamy karierę zawodową po studiach, no i tak dalej. Więc pierwsze, co bym tutaj zrobił, to powiedział, że stopa zwrotu średnia będzie na poziomie pięciu procent. Mm, dlatego, że to jest bardzo proste do uzyskania. Dzisiaj mamy, e, no, konta oszczędnościowe, lokaty i obligacje na, na wyższy procent, więc myślę, że pięć procent to, to nie jest problem, e, żaden, nie mając żadnej wiedzy albo bardzo znikomą. Mm, no i kiedyś będziemy to być może optymalizować. Też dzisiaj nie będziemy rozmawiać o tym, jakie mamy możliwości, jakie są instrumenty finansowe, czy to właśnie byłyby obligacje, czy może jakieś akcje, jakieś spółki dywidendowe, nieruchomości i tak dalej. Tego jest dość dużo. O tym sobie pogadamy, ale, ale nie dzisiaj. Dobra, powiedzmy sobie, że na początku przez pierwsze trzy lata wpłacalibyśmy po dwieście złotych. I na razie przy tym, przy tym sobie zostańmy, później wypełnimy dalej sobie te kwoty. E, no to nasza roczna wpłata to będzie po prostu wzór dwanaście razy wpłata miesięczna, tak? Jakby nic, e, nadzwyczajnego. No i tutaj założymy sobie, że, e, mm, założymy sobie, że będziemy dokonywali rocznej wpłaty, rocznego obliczenia oprocentowania, bo to będzie łatwiejsze, też robimy tu pewne szacunki, a nie liczymy co do grosza, no bo nigdy nie będziemy wiedzieli, jaką będziemy mieli stopę zwrotu. No i też może nam się nie udać wpłacić założonych kwot, a może wręcz odwrotnie, będziemy wpłacać więcej, więc nie ma tutaj o czym w ogóle dyskutować. E, w tym miejscu będziemy mieli sumę z tego pola w tym przypadku, natomiast w każdym kolejnym będziemy mieli sumę z pola pierwszego. O, nie udało się. Nie jestem za dobry w Excela, nie? Więc jakby to, to niemalże mój debiut. Sumę z pola tego do pola tego, czyli mm, nasze roczne E, to znaczy nasza całość wpłat, no to są wszystkie jakby lata w górę, czyli tu będziemy mieli D trzy, przy czym to musimy sobie zrobić w dolarki i dzięki temu ta, ajajaj, przepraszam bardzo, nie druga, a, a pierwsza w dolarki i dzięki temu będziemy mieli e, zablokowane jakby, e, czyli mam na myśli to, że jeśli zjedziemy sobie w dół, to zobacz, że tutaj kolejna nasza kolumna, znaczy kolejna nasza komórka wskazuje nam sumę od D dwa do D cztery, czyli aż do tego miejsca, no i to też przeciągamy sobie w dół. Jak wypełnimy tam kwoty, to, to wszystko będzie git. Czyli przez trzy lata wpłacilibyśmy siedem tysięcy dwieście złotych w ten sposób. Dobra, odsetki z tego roku to są po prostu nasza kwota, znaczy nasz procent odsetek razy yy, całe wpłacone pieniądze, tak? Czyli w pierwszym roku nasze odsetki będą wynosiły sto dwadzieścia złotych, w drugim dwieście czterdzieści złotych, przy czym to jest małe kłamstwo, zaraz tutaj wrócimy, tak? Dlatego, że my zakładamy, że te odsetki będziemy reinwestować, czyli wszystkie odsetki, które uzyskamy w danym roku, po prostu znów wpłacamy na nasze konto oszczędnościowe, jakiekolwiek by ono nie było. Suma odsetek to jest bardzo podobny wzór do tego. E, jedyna różnica jest taka, że to nie jest kolumna D, a kolumna F. Tak? Czyli w, tym, w tej kolumnie będziemy sobie badać, ile odsetek mm, udało nam się zgromadzić. A to myślę, że będzie bardzo ciekawa kolumna, bo w niej będziemy robili sobie... Dobra, tutaj był problem z przecinkiem. Tu mamy takie dwa pola do tego, żeby zrobić przecinek. No i ostatecznie nasz wzór to jest dzielenie jednego przez, przez drugie, żeby pokazać stosunek tego, ile ostatecznie naszego kapitału to jest, pochodzi z odsetek, a ile pochodzi z tego, co wpłaciliśmy my. No i to mamy tutaj. I, i, i kolejna rzecz jest taka, że nasz kapitał to są całość wpłaconych, całość wpłaconej kwoty plus odsetki. No i tutaj mamy jeszcze odsetki na miesiąc, jakie jesteśmy w stanie wygenerować, czyli nasz kapitał razy, o, tu coś poszło nie tak, nie zrobiłem znaku równości, nasz kapitał razy mm, oprocentowanie dzielone na dwanaście. Tak, to jest, to jest kwota odsetek To jest kwota odsetek, jakie generujemy na miesiąc. Dobra, nasz Excel został wypełniony, chyba bez błędu. Tak, tak, i tu mieliśmy jeszcze to założenie nie wpłacania ponownie kwoty, więc żeby to poprawić, potrzebujemy od drugiego roku zrobić sobie małą zmianę, że to nie jest wpłacone pieniądze razy oprocentowanie, jest to natomiast wpłata z tego roku plus kapitał z roku poprzedniego, tak? Czyli my tutaj bierzemy to, co nasze pieniądze wypracowały, plus to, co wpłacamy w tym roku i od tego dalej będziemy liczyć odsetki. Więc tutaj będzie wszystko na pewno cacy. Nasz bardzo prosty model. Coś poszło nie tak, gdyż suma, a nie pomnożyliśmy tego razy oprocentowanie. Ok. No i widać, że w pierwszym roku zarobiły nasze pieniądze, nasze pieniądze zarobiły na siebie sto dwadzieścia złotych, na następnym dwieście czterdzieści sześć, czyli te sześć złotych wzięło się tak naprawdę z powietrza, z tak zwanego procentu składanego i magii w tym płynącej. Dobra, więc y, jesteśmy w domu. Mamy nasz Excel mm, przygotowany. Y, Ja Ci go udostępnię. Mam nadzieję, że, że się przyda. Coś tam oczka otworzy i, i coś będziesz z tym robił. Dobra, ale wpiszmy sobie te, te wartości, czyli powiedzmy, że tutaj odkładaliśmy po te dwieście złotych, dalej odkładaliśmy po trzysta złotych, powiedzmy, że tutaj doszliśmy do tego, żeby odkładać po czterysta, kolejno po pięć, nie no pięć tysięcy to przesada, po pięćset złotych przez kilka lat. No i powiedzmy, że już tu było tak schyłkowo, że jakby pracowaliśmy mniej, trochę byliśmy schorowani i tak dalej. Czyli powiedzmy, że masz tak jak ja trzydzieści cztery lata i w wieku sześćdziesięciu lat chciałbyś już powolutku um, przechodzić na emeryturę, tak to sobie nazwijmy, i wpłacałbyś tak małe kwoty. No to co my, co my mamy później? Po pierwsze, nasz kapitał wzrósł prawie dwukrotnie, tak? Tutaj mamy zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć, zero przecinek dziewięćdziesiąt cztery, co mówi o tym, ile procent y, wypracowałeś dodatkowo względem tego, co wpłaciłeś. Czyli wpłaconych zostało w tym, zauważ, to są dość niewielkie kwoty miesięcznie, stosunkowo do, do zarobków, nawet do średniej krajowej, to jest poniżej dziesięć procent, a zgromadzonych pieniędzy, które zostały wpłacone, to jest sto piętnaście tysięcy dwieście złotych i to wypracowało prawie drugie tyle pieniędzy i co ważniejsze, prawie tysiąc złotych miesięcznie możemy generować z tych pieniędzy, tak, jakby wpada do naszego portfela. Przy czym ten kapitał tutaj jest nieruszany, więc jeśli nam się zemrze za rok, albo za pięć, albo za dziesięć, to nasze dzieci mogą to dziedziczyć, więc taki powiedzmy trochę ZUS plus, nie? Że, że to nie przepada.
E, no i tutaj możemy robić wiele rzeczy. Po pierwsze, im dłuższy horyzont czasowy, tym lepiej, bo zauważ, że gdybyśmy już nawet przestali dopłacać po tych dwudziestu sześciu latach, a później mielibyśmy kolejne dziesięć lat i nic byśmy z tym nie robili, to znaczy nie dopłacalibyśmy, a te pieniądze same by sobie pracowały, no to tutaj mamy kolejne sześć stówek miesięcznie, tak? Więc no myślę, że warto to przeliczyć, pobawić się troszeczkę, posymulować swoje życie, ile możemy odkładać, jak to może wyglądać, no bo e, no jednak jeść coś trzeba, a myślę, że na starość nikt nam za bardzo nie pomoże, nie? Czy mi ma kto przynieść szklankę wody, ale żeby mnie utrzymywać, to trochę wątpię, więc myślę, że można tutaj sobie co nieco powpisywać. E, Ja tutaj sobie na prędce wpiszę jeszcze swoje wartości, jakie przypuszczam, że na dzisiaj mogłyby być i zobaczymy, co z tego będzie i co ja opowiem o sobie, czy warto. Uzupełniłem się tutaj swoimi kwotami, mm, czyli gdzieś niedługo będę miał szczyt swój zawodowy, prawdopodobnie jeśli chodzi o takie pisanie kodziku etatowe albo samozatrudnionego. Mm, no i ostatecznie, gdyby było tak, że te kwoty, które tutaj wpisałem, pokryłyby się w rzeczywistości i pracowałbym na etacie do tego, e, sześćdziesiątego roku życia, no to w zasadzie mam dość taką godną emery-, emeryturę. E, tutaj nie ro-, jakby, mm, nie poruszyłem tematu inflacji, który jest dość, e, zawiły, szeroki, więc myślę, że, że nie ma sensu o nim na razie gadać. Tutaj wchodzimy w takie, takie podstawki po prostu minimalne. No i jak widać, no, da się za to żyć, nie? Więc zakładam, że będę miał jakieś mieszkanie, więc moimi potrzebami tak na, e, to, to pewnie byłyby jakieś leki, opłaty, jedzenie, więc dałoby się w miarę, w miarę godnie żyć, tak mi się wydaje. No jest to prawie średnia krajowa, dla takiego emeryta myślę, że całkiem spoko. Więc na pewno inwestycje takie długoterminowe są na pewno czymś, co warto, mm, warto rozważyć. E, może niekoniecznie już rzucać wszystko i w ogóle, na pewno nie rzucać wszystkiego i nie wchodzić w trading, czyli te, e, spekulacje i szybkie zarabianie na giełdzie czy, czy na różnych instrumentach finansowych, no ale odkładać na emeryturę niestety musimy. Jesteśmy takim pokoleniem, takim czasem, gdzie na coś takiego jak ZUS nie ma co liczyć. Zresztą to jest, a nieważne, nie będziemy tutaj już wchodzić w politykę, tak jak mówiłem, e, więc, e, no myślę, że, że jest to coś, mm, nad czym warto pomyśleć. Najprostszego możliwego Excela właśnie stworzyliśmy. Ja go wrzucę w, mm, w, w, w opis, żebyś mógł sobie poklikać. Jeszcze raz tylko przypomnę, jak super prosty on jest. Wpisujemy, jakiego oprocentowania, jakiego zwrotu z inwestycji się spodziewamy. Tak jak mówię, aktualnie obliga-, obligacje N B P E, aktualnie obligacje są na ponad sześć procent. Ja jestem najbardziej zainteresowany dwu-, trzy i czteroletnimi. Jeszcze ostatecznie decyzji nie podjąłem. Są też dziesięcioletnie, no ale to, to wiadomo, dłużej jakby, znaczy nie wiadomo, co się wydarzy, między cztery a dziesięć lat jest trochę różnica, z, z obligacji też może można wyjść i tak dalej, ale to sobie pogadamy jutro o tym, jakie są możliwości na start, jeśli chodzi o oszczędzanie, o zarabianie własnymi pieniędzmi. E, więc mamy to oprocentowanie, dalej ile miesięcznie obo-, zobowiązujemy się dopłacać, zakładając, że wpłacamy na start zero, że nie mamy żadnych tam dodatkowych oszczędności. E, tutaj automatycznie wylicza nam się wpłata roczna, więc może nawet pokoloruję te kolumny, które wpisujemy my, czyli ciach, czyli drugie ciach. Mm, to nam się dzieje automatycznie. Tak, i reszta dzieje nam się automatycznie, tak? Czyli ile rocznie wpłacimy, ile w sumie wpłacimy w danym roku, czyli widzicie, tu pół miliona wpłaciłem, a ponad milion mam. E, ile procentowo mamy odsetek dodatkowych, no i jaki jest nasz kapitał ostatecznie, tak? Ile mamy odsetek na miesiąc. To jest coś, co mnie najbardziej interesuje, tak? Ile odsetek na miesiąc mogłoby mi to generować. To mogą być też dywidendy i tak dalej, jakby lepsze instrumenty finansowe. Jeszcze gdybyśmy trochę się zainteresowali właśnie i to nie byłyby obligacje, a powiedzmy troszkę mądrzejsze i powiedzmy, że bylibyśmy w sześć procent w stanie wyciągnąć, no to tutaj ta kwota też nam rośnie bardzo, bardzo mocno, nie? Ale tym no ciężko jest żonglować, nie wiemy jak będzie, to ciężko jest przewidzieć. E, myślę, że pięć procent to jest coś, co można sobie założyć luźno, ale no to zależy, czy będziemy mieli mieszkania, no jest dużo, dużo rzeczy. Jutro sobie pogadamy, e, jak można zacząć, jak ja zamierzam zacząć z inwestowaniem i może w jakiś sposób się zainteresujesz, e, zainspirujesz i sam też zaczniesz się tego uczyć. No to co? Tyle na dzisiaj. Nie mam za bardzo jak uderzyć w kamerę, więc klasnę po prostu w dłonie. Trzymaj się, cześć!
And that'll never be enough. thirty years of running, thirty years of searching, thirty years of hurting, thirty years of pain.